Posyłająca groźne spojrzenia Grażyna Szapołowska zastawiła bramę luksusowym mercedesem i ruszyła do butiku zaprzyjaźnionej projektantki. Grażyna Szapołowska, jedna z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych polskich aktorek, ponownie znalazła się w centrum zainteresowania paparazzich. Tym razem artystka została uwieczniona przez fotoreporterów w Warszawie, gdy zaparkowała swojego luksusowego Mercedesa w bramie wjazdowej przy ulicy Wilczej, a następnie udała się do pobliskiego butiku zaprzyjaźnionej projektantki. Nie jest tajemnicą, że Szapołowska od lat przyciąga uwagę mediów. Jej bogata kariera aktorska, a także wyjątkowy styl bycia sprawiają, że zarówno stołeczni, jak i nadmorscy paparazzi często polują na jej zdjęcia. Tym razem jednak gwiazda wydawała się być nieco zaskoczona obecnością fotografa. Na twarzy aktorki można było dostrzec mieszankę irytacji i zdziwienia, co wyraźnie widać na zdjęciach wykonanych przez ukrytego reportera. Grażyna Szapołowska w eleganckim wydaniu. Szybkie zakupy w butiku na Wilczej. Środa była dla Grażyny Szapołowskiej dniem pełnym obowiązków. Aktorka miała zaplanowany udział w wieczornym pokazie mody Doroty Goldpoint, gdzie oczywiście pojawiła się w kreacji od zaprzyjaźnionej projektantki. Aby odpowiednio przygotować się na wydarzenie, w ciągu dnia udała się do butiku, by odebrać ubrania specjalnie dla niej przygotowane. Nie umknęło to uwadze stołecznych paparazzi, którzy od rana czatowali w okolicy. Kiedy aktorka zaparkowała swojego eleganckiego, czarnego Mercedesa w bramie wjazdowej przy Wilczej, fotograf od razu zajął pozycję, aby uchwycić jak najlepsze ujęcia. Mimo chłodnej aury dzielnie śledził każdy ruch aktorki. Szapołowska, która szybko wysiadła z auta i udała się do butiku, w pewnym momencie zauważyła obecność fotoreportera. Sądząc po jej groźnych minach, można przypuszczać, że nie była zadowolona z takiego obrotu spraw. Elegancja i pośpiech. Grażyna Szapołowska jak zawsze w centrum uwagi. Fotograf uchwycił momenty, które doskonale pokazują dynamikę sytuacji. Aktorka, ubrana w elegancki płaszcz, szybko zniknęła za drzwiami butiku, by po chwili wyjść z torbą pełną zakupów. W całym zamieszaniu, spowodowanym zarówno pośpiechem, jak i obecnością paparazzo, wydawało się, że Szapołowska ani na chwilę nie straciła swojego charakterystycznego uroku. Grażyna Szapołowska od lat uchodzi za ikonę stylu, a jej pojawienie się na wydarzeniach kulturalnych zawsze budzi ogromne zainteresowanie. Tym razem również nie zawiodła, prezentując się na wieczornym pokazie mody w eleganckiej kreacji od Doroty Goldpoint, co było uwiecznione przez fotoreporterów obecnych na miejscu. Grażyna Szapołowska i jej codzienność między luksusem a blaskiem fleszy.